Dostałem też coś pod choinkę. Znalazłem tam odpowiedź na skargę ze Straży Miejskiej. Stary już jestem i niczego kompletnie nie oczekiwałem, ale jest, przyszło, dostałem też coś pod choinkę. Znalazłem tam odpowiedź na skargę ze Straży Miejskiej. Jak ktoś nie pamięta, to chodzi o tę sytuację, gdzie mojej działalności nie zniósł psychicznie zastępca komendanta Edward Świątkowski i sobie ulżył w komentarzach, wyzywając mnie. Także teraz będzie unboxing. Mamy odpowiedź komendanta. No jestem bardzo ciekaw, na co zdobył się pan komendant. Jak go znam, cała sytuacja przyprawia go o dreszcze i takie poty w nocy, tudzież inne przypadłości i incydenty. No ale no, zapewne wybronił zastępcę komendanta, mówiąc, że to tam pod wpływem emocji, że przeprowadzi z nim rozmowę i temat umrze. Czytamy. Zobaczcie, jaka ładna kartka. Zagiąłem ją tutaj, żeby <laughs> niekoniecznie chwalić się swoim adresem. A więc w odpowiedzi na e-mail z dnia 11.11, czyli panu komendantowi zajęło prawie miesiąc sformułowanie, widzę, dwóch zdań. Informuję, iż sprawa ta dotyczy prywatnego komentarza umieszczonego pod wpisem nieznanej mi osoby na portalu społecznościowym. W związku z powyższym nie może być rozpatrywany przeze mnie. Komentarz rozpatrywany. Zastanawiałem się nad składnią tego zdania. No, żeby nie było wątpliwości, tu się oczywiście podpisał pan komendant. Coś ten podpis pana komendanta taki niewyraźny. No powiem wam, no beka, panie komendancie, panie Marku Fiłonowicz, beka, no. No nie wiem, jak to tak na żywo skomentować lepiej. Historia naszej przyjaźni, <laughs> przyjaźni naszej pozostającej w stosunku zależności mojej relacji służbowej z panem, no jest długa i w mojej opinii to no na każdym etapie, gdzie trzeba było jakąś decyzję w związku ze mną podjąć, bo się gdzieś wypowiedziałem albo coś zrobiłem, to pan żeś podejmował najgłupsze zawsze z możliwych decyzji, najgłupsze z możliwych wyborów i to one się skończyły tym, czym się skończyły, że teraz rozmawiamy przez relacje na TikToku, Instagramie <laughs> i tym, że jako pierwszy kupi pan moją <laughs> książkę, żeby ocenić, jak bardzo źle jest. No tragedia, no nie wiem, ja nie rozumiem tego, mimo wszystko nie rozumiem, naprawdę, bo jeśli chodzi o funkcjonariusza, to sprawdzane jest nazwisko. Jak nazwisko jest złe, to nie ma zastanowienia po prostu, czyja jest wina. Funkcjonariusz jest winny. A jak przychodzi na zastępcę komendanta, który za pana myśli i za pana tą strażą rządzi, to pan go zasłaniasz własną piersią. No powiem panu, że to jest beka, nie? No nie wiem, jak to inaczej skomentować. To jest oficjalna odpowiedź od komendanta Straży Miejskiej, który podpisał się pod tym kłamstwem. Jest tu jego podpis. Taki z rozmachem w ogóle. Jak można na oficjalnym piśmie urzędowym ze Straży Miejskiej kłamać w obronie człowieka?
Czy ty katolik?
Przecież wystarczyłoby napisać, że przeprowadziło się głupią rozmowę wychowawczą, a tam byście się ze mnie tylko śmieli, ale temat byłby zamknięty już. A tu będzie coraz ciekawiej, bo ja tego nie odpuszczę. No, teraz mam pismo, na którym kłamiesz, człowieku. No i napisał pan komendant, że w związku z powyższym nie będzie ten komentarz rozpatrywany przez niego. No przez pana nie, proszę pana. Mija już no prawie chyba 2 miesiące, czy nawet prawie 3 miesiące, odkąd wielce szanowna, miłościwie panująca nam pani prezydent Beata Moskal-Słaniewska postanowiła całkowicie zignorować moją skargę i nabrać wody w usta, gdzie też już dawno mogła zamknąć temat. I byłem ciekaw, co wy zrobicie w tej Straży Miejskiej. No i wyście schowali łeb pod piasek. I mało tego, no komendant kłamie i się podpisuje tu pod tym, że nie zna.
Wiem, nie znam się, nie orientuję się, zarobiony jestem.
Oj, panie komendancie szanowny, ja panu powiem, co będzie dalej. Bo pan się teraz będziesz zastanawiał, czy to było warto.
Następną skargę napiszę do pani prezydent, ale już zadziennikowano przez urząd. Będzie to skarga z załączonymi screenshotami, z odpowiedzią tą kłamliwą tutaj. I ta skarga będzie adresowana do pani prezydent oraz wszystkich radnych, bo w interesie społecznym jest, żeby zapoznali się z tym, kogo pani prezydent Moskal-Słaniewska powołała na komendanta Straży Miejskiej i z kogo zrobiła zastępcę tego komendanta. Stanowisko, które było nigdy nie obsadzone, na ile wiem, w tej straży przez te lat prawie 30 i no nie było potrzebne nikomu, no. No na co to pieniądze wydawać? Żeby kwiatki kupić, nie? Naprawdę, lepiej. One przynajmniej robią coś dobrego. Tlen, <laughs> różne tam wartości artystyczne sobą przedstawiają. A co sobą reprezentuje zastępca komendanta Straży Miejskiej, pan Edward Świątkowski, pisząc takie komentarze? Wyobraźcie sobie, przecież to jest tylko wierzchołek góry lodowej, to co tam wyszło. Ja nie wiem, dlaczego to wyszło. Więc napiszę tą skargę do urzędników, do wszystkich radnych i do pani prezydent. Jeśli to dalej zostanie nierozpatrzone, albo będzie to tak rozpatrzone, że zamieciecie to pod dywan, to panie komendancie, następnie złożę zawiadomienie do prokuratury. Raz, że pan skłamał. Dwa, że pański funfel <laughs> robi takie rzeczy, które nie przystoją zastępcy komendanta. No i teraz chyba nie warto, żebyś pan te konto usuwał ze znajomych tak na szybkości, bo screenshoty są już zabezpieczone. <laughs> To jest jedno. A drugie, panie Mareczku, jak pan pionki na szachownicy ogląda i liczy siły i środki oraz zastanawia się, w jakiej sytuacji jest, <laughs> to ktoś chyba powinien panu w tym pomagać, bo przez bezpośrednią działalność pana zastępcy i przez pana na to bierną zgodę w ostatnich latach trwał eksodus, masowe odejście ze Straży Miejskiej funkcjonariuszy najlepszych, tylko że też najmłodszych i dlatego ich nienawidziliście oboje. I ci funkcjonariusze, jak zobaczyli komentarz, który napisał pan Edward Świątkowski, w którym mnie wyzywał, to aż skakali pod sufit z radości i pisali komentarze gratulujące mi i oczekujące ode mnie tego, że nie zostawię tematu. I obiecałem im, że nie zostawię. I tych funkcjonariuszy w ciągu 2 lat odeszło przynajmniej 13, przy czym nikogo to nie interesuje. Nie interesuje to urzędników, nie interesuje to pani prezydentowej, co się w Straży Miejskiej dzieje, nie interesuje to społeczeństwa, nie interesuje to mediów, nikt nie jest tym zainteresowany, kompletnie nikt. Natomiast ci strażnicy żywią do was obu Wciąż dość palące uczucia i to nie jest miłość. Nie jest. I szanowny panie Mareczku, no jak sprawa trafi już na wokandę do sądu czy prokuratury, <laughs> to przyjdzie nam się wszystkim jeszcze raz spotkać, jak zwykle po dwóch różnych stronach barykady. No i niech mi pan wierzy, niech z tych 13 osób się pół wykruszy. To 5 czy 6 osób przedstawi screenshoty i potwierdzi osobiście, że pan te konto, które mnie wyzywało, zna i że to jest pan Edward Świątkowski, ponieważ te osoby, tak samo jak ja, miały te konto w znajomych. Kiedy pan Edward Świątkowski przyszedł do Straży Miejskiej w Świdnicy z Wałbrzycha robić tu karierę i zgrywał takiego fajnego gościa. No. Także no nie wiem dlaczego, jak można było podjąć taką decyzję głupią. Czemu pan żeś tej sprawy nie ukręcił? Wystarczyło po prostu powiedzieć, że przeprowadzono rozmowę wychowawczą. Tyle. Owszem, nagrałbym TikToki i relacje o tym, że taki jest komendant, jaki jest i zastępca taki jest, jaki jest i że tam wiele nie zrobiliście. Ale i takie nagrywam, a teraz nagrywam i wszyscy się dowiadują, jak kryjecie jeden drugiego. To jest jedno, a dwa, <laughs> no ten temat się będzie wałkował i kręcił bardzo długo jeszcze, no bo teraz to będzie gdzieś tam w urzędzie rozpatrywane, a następnie no w prokuraturze, no. I wśród miliona rzeczy, które się kupy nie trzymają w tym wszystkim, to taką jedną rzecz chciałbym narysować swoim odbiorcom, że zobaczcie, ja mówię, zarzucam zastępcy komendanta, z imienia i nazwiska mówię, że jest to Edward Świątkowski, że mnie zwyczajnie nas wyzywał, że zrobił coś, czego nie powinien. I zobaczcie, nic się nie dzieje. Nikt się nie czuje pomówiony. No, panie Edwardzie, szanowny, rzucam rękawicę. No, przecież ja pana w sposób jawny pomawiam, jeśli to jest nieprawda. No, więc dlaczego taka taktyka? No powiem wam dlaczego. No dlatego, <laughs> że ty, człowieku, wiesz, że to ty, że ci żyłka pękła, naprawdę. I ty wiesz, że ja najprawdopodobniej mogę to udowodnić. No, ja naprawdę to potrafię udowodnić. Ja to już udowodniłem, bo na pewno żeś czytał tą skargę. Po pierwsze, że wysłałem ją na e-mail Straży Miejskiej, który jako pierwszy czytasz. Po drugie, że w tym czasie chyba widziałem na Facebooku, że komendant był na urlopie. Po trzecie, on żadnej decyzji nie podejmuje, dopóki pan mu nie powiesz, jaką ma podjąć. I komendant pod niczym się, z mojego doświadczenia wynika, nie podpisuje, dopóki tego nie uzgodni najpierw z panem.
Mało tego, to komendant nawet tego nie pisał, tylko on to zleca komuś napisać. Nie wiem dlaczego. Chyba nie potrafi na klawiaturze komputerowej. Szanowna pani prezydent, tak pani walczy z hejtem, tak pani tego hejtu nie znosi. No chyba, że to pani akurat hejtuje albo jacyś pani podopieczni, co? Nie wiem, czy walką z hejtem można nazwać usuwanie komentarzy na Facebooku, bo akurat komentarz pana Edwarda Świątkowskiego, który mnie wyzwał, pani usunęła. To jest <laughs> wśród miliona rzeczy, które się kupy nie trzymają, kolejna taka śmieszna rzecz, bo ja tylko te takie prozaiczne wypominam, żeby się nie wystrzelać procesowo. Czemu pani usunęła ten komentarz, w którym zostałem nazwyzywany? Czy każdy komentarz pani usuwa, gdzie ktoś komuś naubliża, czy tylko ten, gdzie pan Edward Świątkowski? I niech pani nie mówi, że pani nie wiedziała, bo ma pani moją skargę na Messengerze, nierozpatrzoną od 2 czy już 3 miesięcy, sam nie pamiętam. Miasto dobre do życia i bliżej ludzi, nie? Ale swoich. Ty, ale oni naprawdę tej sytuacji nie przekminili, nie? <laughs> Kompletnie. Już mogli to skończyć przecież, naprawdę. Na ile znam przepisy prawa, a jakoś bardzo nie znam, ale znam bardziej niż pan komendant i pan zastępca komendanta, bo gdyby tak nie było, to nie wygrałbym w sądzie z nimi. <laughs> Mówiąc tylko prawdę i szczerą prawdę. No to funkcjonariusz publiczny piastujący takie stanowisko, no chyba nie może robić takich rzeczy, nie? I chyba nie może być karany. Tak tylko mówię. Ty, no przecież oni nawet jak do tego sądu przyjechali, to jeszcze przepisy złamali pod tym sądem, bezczelnie. No stanęli na miejscu wyznaczonym dla pojazdów policji, no. No okej, drobiazg, bo się czepiam i tak dalej, ale no nie popełnił wykroczenia?
Może pan użyje gazu, no stoję tutaj. Siknij se, będzie ci lepiej. Myślisz, że wiesz, mundurek założyłeś i nie wiadomo, kim jesteś. Nikim jesteś, człowieku.